Superhero wtorki. Superhero wtorki. Superhero wtorki. Bardzo super, bardzo wtorki. Cześć wam, dzisiaj jest Wiz Wizualnie, to jest Champions Online. I tutaj mi się jakieś dziwne rzeczy pojawiają. Dobra, o, ola, ola, nie. <clears throat> Próbowałem zrobić wave, ale w tej grze się nie da. Ostatnio nagrałem z tej gry bardzo długi i bardzo nudny odcinek, w którym próbowałem znaleźć coś, co mówiłem wam w ostatnim odcinku, który poszedł, że znajdę, czyli gdzie tu się kupuje heala. W międzyczasie dostałem nie wiem od czego, nie wiem za co, jednego bonusowego heala. Aha. I heala nie udało mi się znaleźć. Biegałem przez 40 minut, w końcu się poddałem, gadałem z większością merchów, których udało mi się znaleźć. Tu jest na przykład jeden. No, continue. On nie ma czegoś takiego na stanie. Tu nigdzie nie ma standardowych heali do kupienia, nie ma żadnych potionków, nie ma, no nie ma niczego, co mogłoby spełniać to zadanie. Nie mogę niczego takiego znaleźć. Jak wbiłem na <clears throat> wujka Google'a, to mi wujek Google powiedział, że takie coś nie za bardzo w ogóle w tej grze jest, że da się gdzieś tam kupić, ale dokładnie nie udało mi się znaleźć na forum, gdzieś było napisane, że jak się poleci helikopterem, to pierwszy merech po wyjściu powinien coś tam mieć takiego. No ale to jest troszkę ponad mój level, z tego co zrozumiałem, więc dziwne. I co jeszcze? <clears throat> Tu się bardzo mocno człowiek powinien opierać na mocach swojego superbohatera, mocach, które dają heala, ale moja Lisałbym nie posiada czegoś takiego. Tutaj, jak tu się wchodziło? Pod K, Perks, Lore, Active, Overview. Tu Overview? Nie. To było to samo. N, N, pod N będzie mapa, pod P będzie powers. Mam niby Constitution, czyli odporność jako jeden z głównych statów, ale nie mam żadnych skilli, które by leczyły, przynajmniej nie widzę dostępnych na swój poziom na obecną chwilę, więc jestem troszkę zdumiony i podłamany, bo wydawało mi się, że to jest taka baza. A tu nie ma, tu nawet nie ma, że za kasę, bo martwiłem się, że może w tej grze nie są heale tak łatwo dostępne, ale jak ktoś zapłaci, to będą dawali. A tu nie, za kasę też nie ma. Dobra. Muszę przyznać, że jest dużo gorzej niż było poprzednim razem, bo ostatnio miałem takie stałe jakieś 20 klatek, a teraz mam 10. Nie wiem czemu. Może jakiś proces w tle mi się uruchomił. No ale dobra.
Nie będzie to dzisiaj długi odcinek, bo trochę właśnie ponarzekam na to, że heala nie ma. Nie ma heala. Co ja mam ze sobą zrobić, jak ginę? Czyli nie mogę na nic bardziej wymagającego się w tej chwili rzucić, bo po prostu dostanę baty. Wygląda na to, że gra jest zaprojektowana tak, żeby pomijając wszystko... A, doczytuję się cały czas w tle nad portretem. Widać, nie wiem, czy to się nagrywa, ten, że się doczytuje. Bo na przykład zauważyłem, że achievementy wbijane na Steamie mi się nie wyświetlają na nagraniach, chociaż powinny wyskoczyć na no, skrawek na dole ekranu mały. <clears throat> No ale wracając. To jest MMO, to w to się powinno grać więcej niż jedną osobę, więc ja rozumiem, że niektóre rzeczy mogą być dla mnie za trudne, szczególnie, że biegam solo. Bardzo solo i nie szukam nikogo do współpracy, do pomocy, żadnego znajomego, nawet nie próbowałem namówić na granie w to, więc robię to tak naprawdę for fun. Ej, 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 za dużo was tutaj. Wiejemy, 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 gubimy agro. Już? Poszli sobie? Poszli sobie, dobra. Rozejrzyjmy się, gdzie nas tu nie było. Szóstka, jedynka, poziom 10, poziom 9, poziom 8. Na to mamy się rzucić. Dobra, rzućmy się to. I może być ciężko bez pomocy innych graczy zrobić cokolwiek. Uuu, te czarne wozy, czarne wołgi. Jak ktoś ma takie skojarzenie jak ja, to współczuję. Większość osób wychowywana w obecnym pokoleniu nie będzie wiedziała, o co chodzi z czarnymi wołgami. Z mojego pokolenia już ludzie nie powinni kumać, o co chodzi z czarnymi wołgami. Ale niektóre rzeczy nie giną zbyt szybko w wyobraźni ludzi. Tak więc wygląda na to, że będzie mi szło dość wolno i że będę musiał być za każdym razem powyżej levelu i to sporo powyżej levelu, żeby sobie dawać radę. Do momentu, aż nie wymyślę, jak ogarnąć ile. Co prawda pokazuje tak, jakby miałbym ich 5, ale na dole pisze, że jest jeden ładunek na 1, a 5 to jest chyba poziom tego czegoś. Aha. Nie wiem, czy ja dostaję za bycie superbohaterem jeden na tydzień. To by się jakoś tak zgadzało. Chodź tu. A, nie mogę podlecieć. No, no, no.
Tak, tak. Dziękuję za kibicowanie kobietom w obdartych spodniach. Fajny, nie wiem jak to nazwać, roadster czy coś w tym stylu? Pomalowany na taki lekko tuńczykowy róż. Prawie mnie przejechał! Kobieto, jak jeździsz? Chyba że facet tym jedzie, to już w ogóle. Nope. Nope, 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 nope. A więzienie. Tu się nie będziemy ładowali, bo po co? Dobra, tu będą do mnie strzelali, to nie. Co to jest? Sezon otwarty na lisa, czy co? Już? Poszli sobie? Nie, gonią mnie dalej, dobra. Dalej gonią? Biegnie tam jakiś ludek, tak pokracznie, biegnie bardzo. Na dach stąd nie wskoczymy. Ale możemy sobie wejść po drabince. Jak prawdziwy superbohater to zawsze jest na amerykańskich filmach. Tu gdzie mieszkam, czy gdziekolwiek gdzie mieszkałem i w Polsce i na świecie nie było tych takich drabinek, ale w amerykańskich filmach się to przewija co chwilę, szczególnie kino noir. Albo cytaty z kina noir. I przyjemniej by mi się o tym mówiło, gdybym miał się czym leczyć, ale nie mam. Talos taken down. Dobra, idziemy w tamtą stronę. Okej. No, suniesz autkiem. Drzewa, tiry, tiruliru. Po co on do mnie podbiegł, jak strzela z pistoletów? Przypomniał mi się taki film Equilibrium, gdzie był jakiś styl walki z pistoletami. To było takie całkiem ciekawe, przyznam. Tylko te kaski motocyklowe były złe, no ale... W sumie obejrzałbym. Ja tego na DVD chyba nie mam. A, dammit, musiałbym poszukać. Gdzie jest ta piątka? Z tej strony, z tamtej strony. Dobra. Może okrążymy budynek. Coś tu się pali. To jest agresywne? Nie jest agresywne. Może to będzie na górze? A! Jest agresywne! A! Dammit! Dammit, dammit, dammit! Jej! Kopią mocno. Serio? Fireballem nas, bohaterów?
Dobra, cofam się. I spróbuję to jeszcze raz rozegrać w inny sposób. Już poszli wszyscy. Blade Man! Blade Man! Shark. Muszę sobie przydybać więcej skilli, bo na razie to nie daje zbyt altruistic. Serio? Altruistyczne? Da mi bonus do inteligencji, ale mi inteligencja jest absolutnie zbędna. Przyznam. Nie ten rodzaj postaci. Jakbym grał tym, co zazwyczaj gram, to bym pewnie dostał coś do siły i byłoby mi niepotrzebne. Nie! To mi się nie podoba, szczególnie, że nie mogę chyba od tak o sobie skoczyć. Nie. Dobra, ale spróbujmy przynajmniej. Ominęliśmy trochę wchodzenia. Czemu mi postać tam poleciała tak dziko? Kwestia lagów? Znaczy lagów. Z małej ilości klatek, ale też tragedii nie ma, jest 15-20, w tej sekundzie 13 akurat, ale tak staram się kontrolować. Czy ja tego mam załatwić? Go to warehouse. Mam wejść do. No nie mówcie mi, że mam się dostać do budynku.
Rozpoczynamy naszą... Wejść na górę to się nie da, ale dwa błędne kliknięcia i jestem na dole. Co jest grane? Czemu mi tak postać rzuca? Miota mną jak szatan! Serio? Czy ja spadłem piętro niżej? Co w tej grze się dzieje? To jest... What the heck? Wyszedłem przez barierkę. Okej, jestem plus minus tu, gdzie powinienem być. I chyba nie tu miałem być. Czyli jednak tam faktycznie powinny być jakieś drzwi na dole, których nie zauważyłem. Damn it! Tu są jakieś drzwi, ale tu nie ma przejścia. Można tego pieseła sklepać? Drugi mu przyjdzie z pomocą. One są co prawda na 14 poziomie, więc są powyżej moich możliwości, ale to nie zmienia faktu, że mogę je sklepać. O, tu miga. No faktycznie, nie zauważyłem. Ty spora jesteś, jak się wyprostujesz, to te nogi. Dobra, ale to może machniemy w następnym odcinku, żeby nie było. Ponarzekaliśmy na brak heali. Nie zajęło nam to za dużo czasu. I tak ma być. Dziękuję za uwagę. Hej! Co jest nie tak z tym nagrywaniem? A teraz to jest 25 klatek animacji na sekundę.